A w dzisiejszym odcinku rozegramy jeden z gotowych scenariuszów tutaj przez twórców C K trzy jako Irlandia, która podbije całą Wielką Brytanię. I też pamiętajcie, że jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, już możecie teraz to zrobić, żeby nie zapomnieć później. Tak więc mamy tutaj jakieś małe księstwo, nawet jednego wasala tutaj mamy na start, okej. I postaramy się najpierw zjednoczyć całą Ir- Irlandię. Tutaj mamy Królestwo Irlandii, dokładnie. Następnie podbić Walię, Anglię i Szkocję i stworzyć właśnie zieloną Wielką Brytanię. Tutaj to Królestwo Anglii dosyć spore, ale miejmy nadzieję, że jakoś nam się to uda. W ogóle leknijmy na naszego władcę. Jest wstrzemięźliwy, gniewny, niecierpliwy. Okej, trochę wykształcony, jeżeli chodzi o taktykę, więc jest bardzo dobry w walce. Okej, to mi się podoba. Tutaj idzie w Szarmanta. No dobra, niech będzie. Będziemy tutaj lecieć w kontrolę, żeby te nowe podbite ziemie były, że tak powiem, lepiej ogarniane. Na pewno przydałby nam się tutaj sojusz i możemy mieć sojusz tutaj z tym naszym sąsiadem, który już jest na, tutaj przy Anglii. I on tu widzę, że ma trzy córki. I chyba weźmiemy sobie tą najmłodszą? Tak, ona też jest w walce ogarnięta, więc coś nas tutaj wesprze. I jeszcze nasz następca i syn, temu też znajdziemy jakąś żonę. Tutaj możemy mieć sojusz z jakimś wasalem francuskim. Okej, też nie głupia opcja. Tutaj możemy kolegę zwasalizować, ale ja chyba go wolę podbić. Dobrze, więc mamy dwa sojusze, całkiem spoko. Ten nasz przeciwnik ma jakąś armię bardzo małą, okej. Dobra, wypowiedzmy po prostu wojnę. W sensie on żadnych sojuszników nie ma. Mamy całą armię, wyruszamy i po prostu go zgnieciemy, tak sądzę. No, bitwa bardzo prosta, fajnie. On się tutaj będzie się starał coś odbijać, ale no raczej no nie ma opcji takiej. Dobrze, schwytany. Bardzo ładnie. Może to sobie podbijmy, o, żeby kontrola była lepsza. A został tu moim wasalem. No dobra, niech będzie. O, już niestety umarł od razu. Musimy tutaj troszeczkę powalczyć o jakieś roszczenia, bo tu widzę, że nie bardzo mam, więc wysyłamy naszego biskupa, żeby te małe prowincje gdzieś tu po prostu postarał się, żebyśmy coś wyłudzili, że tak powiem. Dobra, mamy roszczenia. Udało się tutaj naszemu biskupowi, więc teraz możemy wypowiedzieć wojnę i lecimy z tematem, nie czekamy, musimy powiększać szybko państwo. Armia się szykuje i rusza. Oni mają, no, dużo mniej ludzi. Lecimy trochę na długu, ale chyba dam radę. Dobra, wygrywam wojnę, bardzo fajnie. Na szczęście ta domena jest pode mną, a nie pod jakimiś tam wasalami. Dobra, nie tracimy czasu, niech biskup tutaj dalej działa o kolejną prowincję. Dzień dobry, witam serdecznie. Ja tu po prowincję. No, tutaj mamy szansę w ogóle pojedynku, ale mamy waleczność dziewiętnaście i trzydzieści punktów, a tutaj jest jeden albo zero, więc nie wiem z kim będzie ten pojedynek, ale niech będzie. To jest jakiś dowódca tutaj tego gościa, tego państwa nad nami. Dobrze, uderzamy pierwszy. Uderz pierwszy, uderz zdecydowanie. Ankart! Uderz, sparuj, kontratakuj. Elegancko, udało się, zwycięstwo. Dobra, mamy kolejne roszczenie, bardzo dobrze. Siema Mołdo, bo ja po roszczenie. No dobra, powinniśmy bitwę wygrać, tylko co, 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 co już, co już, co już uciekasz? Ono tu. Dobra, nie jest źle, aczkolwiek no, odnosimy trochę strat. Więc się wycofamy trochę, zregenerujemy siły. Gdzie ty, gościu, płyniesz tutaj? To będziesz teraz sobie tak po morzu pływał, uciekał przede mną, czy co? No chyba tak. O, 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 tutaj na wasala, tutaj, dobra, chodź, chodź, chodź. Dobra, złapany. No i dobrze, przejmujemy sobie, co nasze. Dobra, i wojna niby wygrana. Ja teraz robię tak, żeby farmić pieniądze. Dobrym sposobem jest pójść do więzienia i ich wypuszczać, co nie? dziesięć sztuk tu golda zawsze coś, tu jakiś burmistrz trzydzieści też spoko. Zobaczmy, czy teraz wojna się... Tak, dalej, dobra, możemy zakończyć, okej.
Ale czterdzieści golda dla nas. No i elegancko, mamy akurat pięć domen pod sobą, więc w razie czego to później jakieś tutaj potworzymy jakieś księstwa, jakieś wasali czy coś, ale to na razie niech to będzie pode mną. Chyba polecimy od razu na stolicę. O, jego armia też już tutaj wyrusza. Postaramy się ich gdzieś tu złapać, tylko oczywiście będą uciekać. No, o, o, na stolicy, dobra, złapiemy ich. Nice. Mam przewagę liczebną, jakby nie było. W ogóle mamy, możemy dać jakieś tutaj rozwinięcie do naszej dynastii. I tutaj raczej będziemy się dużo bić, więc tym razem chyba pójdziemy w waleczność i skuteczność rycerzy. W ogóle jak Szkocja już urosła. I Anglia też. Trochę niepokojące to jest. Dobra, lecimy po kolejne roszczenie. O nie, tutaj w ogóle... On ma za sojusznika naszego sojusznika. To trochę komplikuje temat. Trzy tysiące! Kurde. Musimy chronić. To niezły sojusznik. Przecież my mamy lepszą armię w ogóle tutaj. No dobra, zobaczymy. Dobra, wygrywamy. Nice, dobra. Ty, no co za sojusznik niedobry, no. A ja go miałem za takiego dobrego ziomka. O nie, Szkocja tu wchodzi. To niedobrze. Mogę otworzyć Królestwo Irlandii, ale potrzebujemy jeszcze golda trochę. Jeszcze ospa, świetnie. O, dobra, i mamy pieniądze, możemy utworzyć sobie Królestwo Irlandii. Dobra, i teraz lecimy jeszcze po te dwie ziemie tutaj, więc całkiem spoko, bo jako król już mamy na to roszczenia. I w ogóle jak już jestem królem, mogę prosić papieża o hajs, więc bardzo fajnie. O, i tutaj zyskaliśmy jakąś fajną zbroję. Waleczność, odporność na obrażenia i prestiż, nice. Szkocja w ogóle prowadzi dwie wojny tutaj ym, z północą Anglii, z jakimś wasalem. No i tutaj właśnie z tą połową Szkocji. Musimy poczekać, jak się rozwinie sytuacja i w razie czego wtedy w niego wjechać. Tutaj nas biskup ogarnął, że możemy wysunąć roszczenie do całego księstwa. Fajno! I możemy to wszystko zająć, ale fajnie. On ma tylko dwa tysiące wojska. No to chyba sobie poczekamy chwilę na jakąś bitwę, bo tutaj kolega jakoś się tak nie pali. O, teraz chce odbić. Dobra, wieźmy w niego, może się teraz uda, nie ucieknie, nie ucieknie, dobra. Dobra, udało się, mamy całe księstwo, nice. I po prostu tutaj mamy wasala, który nas bardzo nie lubi. No Szkocja sobie poradziła, a tutaj przegrywa jakąś wojnę. Ale też ma właśnie bardzo mało ludzi. To nie wiem, czy to nie jest zły pomysł, żeby im teraz wypowiedzieć wojnę. I ja bym, że tak powiem, powiedział, że zaryzykuję, co nie? Tam Anglicy dają radę, wjeżdżają w nich, on tam wzywa oczywiście swoich sojuszników, ale co tam? On ma tutaj jednego sojusznika, gdzieś tak na północy, a drugi... A też, to są jakieś wysepki tylko, okej. Co on robi? Wysyła jakieś tysiąc wojska tutaj na moje cztery tysiące? Czy na morze chce uciec? Nie ma takiej opcji. O, to teraz jego syn wszedł na dziesięcioletni na tron, tamten, tamtemu się zmarło. Dobra, tutaj może być ciężka bitwa, ale zobaczmy. Dobra, dajmy radę. Tak. Dobra, czy oni będą tutaj się w nas rzucać? Nie, oczywiście, że nie. Idą oblegać. No to, to ma sens. Uuu, co się dzieje? Nasz król zmarł. siedemdziesiąt cztery lata. Dobra, i nasz król jest tak, niestabilny, wstrzemięźliwy, cierpliwy i tutaj charyzmatyczny negocjator. Okej, to nie jest aż tak źle. Tylko tak, styl życia, co on tu ma? On poszedł w hierarchię rodziny. No nie, to, to, to bym nie chciał tego. Dobra, zestresujesz się trochę, gościu, ale polecimy bardziej w dyplomację. O, casus belli książęcy podbój. Wymuszenie wasalizacja. Okej, super, to nam się teraz przyda. Dobra, mam nadzieję, że teraz ta wojna się zaraz zakończy.
O! Kurde, w ostatniej chwili to, to ja normalnie sekundy. W ostatniej chwili po prostu udało im się odbić to. Chodźcie tu gnoje. Dobra, teraz się udało w końcu. Tutaj wypowiemy taką małą wojnę na szybko. O tej, nasza matka ma roszczenia w ogóle do ich ziem, więc spoko. Znaczy matka naszej postaci, co nie? <laughs> A to w ogóle jest jakiś dzieciak na tronie. I on w ogóle y, nie ma żadnych roszczeń. To jeszcze jest ten, konku, dziecko konkubiny, kuzyn, ale kombo. Rodzinne porachunki. No i elegancko. I to faktycznie jest królowa matka. I w razie czego my to dostaniemy? Jesteśmy i seniorem, i głównym dziedzicem, spoko. Tutaj jeszcze mamy takich kilka prowincji do podbicia, więc tutaj po prostu musimy wejść i to zająć, bo to są po prostu tacy mali ludzie. Oni w ogóle żadnych sojuszy nie mają. Papież, give me gold. I w ogóle możemy Królestwo Walii stworzyć, więc spoko. No i dobra, kolejna wojna, tutaj po prostu sobie przejedziemy się po gościu. <laughs> Mamy tu prawie no dwa razy więcej wojska, więc tutaj no, nie ma opcji. Weź nie uciekaj! Mm, no klasyka, popłynie pewnie do mnie, albo co on robi? Aha, ale, ale zrobił akcję. Kuban zaskoczył mnie. O, ale chyba go złapiemy. I elegancko, cała Walia już jest nasza, więc mamy i Irlandię, i Walię. Teraz trzeba poruszyć temat Szkocji albo Anglii. Dobra, ja myślę, że pierwszą zajmiemy się Szkocją, więc wyślemy tutaj naszego e, biskupa, żeby roszczenia robił. Ci moi wasale to idioci, oni się biją <laughs> między sobą. Najgorsze jest to, że król Szkocji ma też sojusz z, tutaj z gościem ze Szwecji. I to jest trochę lipa. Ten ma trzydzieści sześć, więc jest młody. Ten dwadzieścia cztery. Mamy słabe szanse, żeby się go pozbyć. Tu to samo. Niedobrze. Na szczęście i na nieszczęście zmarła nasza żona i możemy sobie wziąć teraz kolejną. Tu mamy siostrę króla Francji. Więc okej, to może być dobre. On toczy jakąś wojnę? Nie. Ma dużo ludzi. Kurde, nic się nie dzieje ani w tej Anglii, ani w Szkocji. Żadnych buntów, żadnych wojen, nic nie robią. Nie ma kiedy zaatakować. No, możemy mieć tutaj sojusz z wasalem angielskim. Co prawda mamy roszczenia tylko do jakiejś śmiesznej tutaj prowincji małej, ale ten król nie ma złota. Ma małą armię. No spróbujmy, może się uda jakąś wojnę tutaj ogarnąć. O, idealnie, Francja pomoże. Mam jeszcze sporo golda, więc ja bym wynajął jakąś tutaj armię. Czemu nie taki tysiąc siedemset chłopa? No coś tutaj pomoże. No idzie armia. Dobra, mam przewagę dosyć sporą, więc zobaczymy. Myślę, że damy radę, co nie? No tak na równi jest, ale dobra. Dobra, i znowu potyczka w tym samym miejscu, spoko. Dobra, dajmy radę. Jest git. Tutaj armia Anglików kurczy się. No to jest taka wojna, która bardzo ich osłabi, co nie? Nie wiem, jakim cudem oni szybciej przejmują niż ja, ale dobra. Francuzi nas wzywają do wojny, ale w sumie nie będziemy nic robić, bo oni też nam jakoś nie pomagają za bardzo tutaj. Dobra, udało się wygrać pierwszą wojnę z Anglikami, nice. No i chyba popłyniemy pomóc tym Francuzom mimo wszystko. O, nie żyje król yy, Szkocji, sojusz im się skończył. Dobra, mamy małe roszczenia, ale to jest ważne, żeby rozpocząć tutaj wojnę ze Szkocją. Mam teraz szansę po prostu to podbić.
Albo chociaż trochę osłabić. A z kim on już zawarł sojusz? No to jest jakimś gościem, okej. Oczywiście on nam wchodzi na ziemię, ale to dobra, spoko. Mamy tutaj przewagę. Dobra, nasza armia jest lepsza, git. On całkiem sporego ma tutaj tego y, sojusznika, tylko on ma też problemy, bo tu wojnę jakąś przegrywa, więc fajnie. No, my sobie na pół lecimy w nich, zobaczymy jak to będzie. Ara. No co, ale dlaczego oni szybciej to oblegają niż ja? Nie wiem, to jest dziwne. Boże, ci znowu to samo. Ja północ oblegam, a oni po, idą na południe i wywalone, co nie? Dobra, na szczęście się udało wygrać tą wojnę ze Szkocją, ale strasznie dużo strat, strasznie dużo. Jeszcze tu nas w ogóle ten ciągle łupi, gnój. Strasznie dużo straciliśmy ludzi, zarządców i tak dalej, musimy się teraz ogarnąć. No jakaś zadyma w Anglii, tu widzę, że no, jest, jest przypał, więc czemu nie? Będzie miał trochę ciężej, ten nasz król Anglii. Coś próbuje to jeszcze oblegać. Ma wojnę domową, ale do mnie będzie płynął. No, zaczyna się robić ciekawie, bo król Anglii wezwał sojuszników i tak dalej, z tego co widzę. Ale na szczęście udaje nam się zakończyć wojnę. No i mamy tutaj sobie kolejne hrabstwo. Tylko strasznie wolno to idzie. O, niestety nasz król zmarł. No i tutaj z tego co widzę, to nasz ten nowy król jest bardzo skupiony na nauce, bo ma aż dwadzieścia dziewięć punktów. Wreszcie jest taki przeciętny. No i w sumie dobra, możemy zrobić takiego władcę. Może tutaj rozwiniemy trochę naszą religię albo kulturę. W sumie rozwój religii teraz byłby dobry. Byśmy mogli ją zreformować nieco. Pogoń za władzą byśmy mogli sobie wprowadzić i wtedy władcy mający casus belli podbój przeciwko sąsiadującym władcom. No, gdzieś z pięć tysięcy religijności musimy mieć. Okej, to się da załatwić. Najpierw udamy się na pielgrzymkę. No ale to w ogóle są jakieś roszczenia o księstwo Anglii Wschodniej. Hmm, z królem Anglii. O, a on ma jedyny sojusz tutaj na północy, chociaż ten sojusz jest malutki, ale zawsze coś. Albo dobra, bo ja się boję, że ta Anglia urośnie w siłę jeszcze w międzyczasie, więc po prostu... Dobra, praktycznie ciągle gonię armię, jest git. Po prostu staram się zredukować tą liczbę jak najbardziej. A król Anglii też nie ma dostatecznej ilości złota, żeby wynająć jakąś armię. Tutaj jeszcze jakiś e, wasal sz, e, szkocki zaatakował Anglię, więc spoko. Anglia leci na dwa baty. No i dobra, mamy to. Anglia Wschodnia należy do nas. To jest mój syn i następca. Spoko. A no tak, bo tam jedna postać się żeniła, że tutaj były roszczenia do tego, świetnie. Ej, serio, my możemy sobie tak po prostu kupić roszczenia? Okej, to ja chcę. Jeszcze sobie poprosi, poprosimy papieża o kasę. No tu się będzie szykowała jakaś bitwa duża dosyć. Eee, mam nadzieję, że zdążymy. Dobra, ale... E, no nie pykła ta pierwsza bitwa. <laughs> Niedobrze. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Teraz tą mniejszą armię najpierw. Dobra, ty, teraz mamy przewagę. Dobra, jest git. Udaje się nam. Aj, oni znowu płyną na plecy. Ja pierniczę, jakie to jest irytujące. Ja wam dam na plecy wchodzić. No i bardzo ładnie, Szkocja coraz mniejsza. Po prostu mamy takie już, tutaj wchodzimy i w Anglię, i w Szkocję powoli, więc, więc spoko. Boże, jak dobrze ten papież istnieje, naprawdę, to mi daje tyle pieniędzy. Ta mityczna komunia jest świetna, naprawdę. Jak się nam uda zdobyć cechę mistyka, to trzysta doświadczenia ciągle, to co pięć lat to jest mega. No tutaj państwo frankijskie, jakie ogromne, w ogóle jakaś wojna domowa, wszystko się tu dzieje, ale no byczek. Jaka Polska w ogóle duża. Siema gościu, chciałbym kupić roszczenia. <laughs> To jest, to jest, to jest... To jest zbyt O P, więc idziemy na kolejną, że tak powiem, wojnę z królem Anglii.
Teraz to będzie ciągle tak wyglądać. Tutaj wojna, tutaj wojna i tak dalej. <laughs> Ta armia już nie ma dokąd uciekać. <laughs> Troszeczkę chyba przesadziłem z ilością armii, bo tutaj nieźle bankrutujemy już. Dobra, kolejna bitwa, ale raczej wygramy. Dobra, myślę, że już praktycznie dominujemy tutaj na tych wyspach brytyjskich. No, nasza armia już jest całkiem niezła. I tutaj no po prostu dominujemy w tych wojnach. Dobrze, wojna wygrana. No tutaj po prostu Irlandia z każdej strony wchodzi, gdzie się da. Ale wyrównana walka, ale jestem ciekawy, jak to wygra. Ale chyba, no, to, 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 to tak bardziej w prawo, w prawo, w prawo, nie, nie, w lewo, w prawo, kurde, chyba przegramy. Czajcie, że on daje do bitwy nadwornego błazna jako dowódcę? Już Szkocja jest tak słaba, że sobie mogę jedną armią ich ścigać, a drugą po prostu sobie oblegać. Papież, papież give me money. Gdzie ma mordo, ty tu rządzisz, kup roszczenie. Kupię sobie, co nie? Czemu nie? <laughs> Nie wiem, dlaczego właśnie mogę kupować te roszczenia, a jakbym na przykład chciał tutaj to, to, to księstwo i to też mogę do niego podbić. No i tutaj też mam jakiegoś księcia i też mogę od niego kupić roszczenie. To jest mega dziwne. Czy to jest kwestia wiary katolickiej? Mniejsza o to, po prostu lecimy w Anglię. W ogóle ile oni mają wojska? Nie popatrzyłem. A, podobna armia, okej. Więc tutaj muszę uważać nieco. No, już tu armia jest w sumie. Dobra, armia złapana. Nawet chyba to nie jest jego cała armia. No dobra, git, wygrywamy. Tutaj będziemy po prostu łapać te mniejsze armie. No, zarąbaliśmy skrzynkę, fajnie. Dobra, udało się. Te, te wojny są coraz prostsze. I z tego co widzę, to przepołowiliśmy Anglię na pół. I w sumie, moi drodzy, teraz się po prostu zaczęło dojeżdżanie, wykupywanie roszczeń, dojeżdżanie Szkocji, Anglii, więc tutaj już nie było dużo do pokazania. Jeszcze wam tylko tutaj pokażę, jak sobie uzurpujemy, proszę bardzo, pięćset golda. Jesteśmy królem Anglii. Poprosimy sobie jeszcze papieża o hajs i też jesteśmy królem Szkocji. Trochę się to wszystko teraz porozpadało, zostały tylko takie małe księstwa, więc to jest kwestia po prostu zjedzenia tego. Ale dla nas to już nie będzie problem. Dobrze, moi drodzy, możemy utworzyć Cesarstwo Brytanii. Pod panowaniem oczywiście Irlandii. No i bardzo ładnie zostaliśmy cesarzem. Nie wiem, dlaczego to się akurat nazywa Alba. Ale okej. Więc tutaj zostały po prostu małe wojenki, żeby podbić po prostu te wszystkie małe prowincje, ale to jest w sumie już takie trochę bez sensu. No i tutaj co najwyżej byśmy mogli z Norwegią o te wyspy, ale to w sumie też nie jest już nic takiego ciekawego. Ale tak czy inaczej, moi drodzy, zamysł został zrealizowany. Mamy tutaj piękne, ładne imperium. No i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej.